W czasie okupacji niemieckiej z kolei w kinie Roxy wyświetlano bardzo dużo filmów polskich komedii z, z Ćwiklińską, z Dymszą, z Bodo. No zawsze tam przy, dało się przeszwarcować, bo przecież pieniędzy nie mieliśmy, ale tam zawsze było takich kilku czy nawet kilkunastu chłopaczków, których bileter tam na lewo puszczał i myśmy w tym kinie <clears throat> obejrzałem, obejrzałem no, całą przedwojenną galerię polskich filmów komediowych. We Lwowie nie było tak jak w Warszawie. W Warszawie był właściwie zakaz chodzenia do kin. We Lwowie to było jakby dalekie echo, a no, dzieci to w ogóle tego nie rozumiały. No więc jak przyszli Niemcy, to zapisano mnie do pierwszej klasy i ta pierwsza klasa była przy klasztorze przy kościele Świętej Teresy na ulicy Leona Sapiehy. Ja płakałem, że ja nie chcę iść do szkoły, bo ja nic nie umiem. Ja byłem przekonany, że w szkole to już trzeba e, wszystko umieć. I z jeszcze większym płaczem wróciłem ze szkoły, że czego oni chcą, ja wszystko umiem, a oni mi jakieś tam pałeczki każą rysować. No to mnie nauczyciele już następnego dnia przenieśli do drugiej klasy, do szkoły Marii Magdaleny. Także mówię, że pierwszą klasę skończyłem po jednym dniu. No więc zaczęła się...
Wkroczenie wojsk niemieckich, czy pan pamięta?
Tego nie pamiętam. Te, te raczej nie, raczej nie wychodziliśmy z domu, bo już były przy... Niemcy już też bombardowali po raz drugi Lwów. I teraz czasami nam się już... Nie, które bomby w którym miejscu spadły w czasie pierwszego bombardowania, a które spadły w czasie drugiego. Kiedy na przykład na, na ulicy Sykstuskiej zniszczone została cerkiew grekokatolicka, seminaryjna i budynek przy ulicy Sykstuskiej. Pamiętam, że jeszcze była wielka wyrwa na ulicy. Ta wyrwa pomiędzy domami jest po dzień dzisiejszy. Ale czy to było w czasie <clears throat> trzydziestym dziewiątym czy w czterdziestym pierwszym już nie pamiętam. No, to oczywiście już nie chodziliśmy, ludzie, tłumy ludzi chodzili oglądać no, tych pomordowanych przez Rosjan naszych jeńców na ulicy Łąckiego, na Zamarstynowskiej i w Brygidkach. No, tam to mnie nie wolno było i, i nasi, moi rodzice tam nie chodzili, w każdym razie ze mną nie chodzili.
Więc tak się zaczęła okupacja niemiecka. No znowu te same, ojciec pracował nadal na kolei. <clears throat> Mama zaczęła pracować u, w zakładzie tym tyfusowym, którego oddział był właśnie obok, na ulicy Potockiego. To jest drugi oddział i tam był szefem doktor Mosing i mama właśnie u niego pracowała. Z profesorem Mosingiem mam no, takie bardzo wzruszające doświadczenie, że kiedyś pojechaliśmy z całą rodziną, pierwsze, chyba był to początek maja i pierwsze mm, słoneczne jakieś takie ciepłe, ciepła niedziela i pojechaliśmy na tą pod wysoki, na wysokim zamku pod kop, no, kopcem. Teraz tam jest budynek telewizyjny. Ta cała polanka była zawsze terenem no, takim rekreacyjnym, gdzie się opalało. I tam kilka godzin spędziłem i byłem, a byłem łysy, bo e, dzieci strzyżono wtedy na łyso, bo to taniej, e, bo nie, często, nie trzeba było często chodzić do fryzjera. Więc i dostałem porażenia opon mózgowych. No wtedy żadnych lekarstw, niczego. I pamiętam, że doktor Mosing dwie noce przy mnie przesiedział. No na szczęście miał bliziutko. Mamę lubił, mnie też lubił, bo ja tam czasami przychodziłem do mamy. No i jakoś wyleczyłem się. Ja się śmieję, że porażenie minęło i może tylko pozostało skrzywienie, że zostałem dziennikarzem i pisarzem. Tak,
Czy to było w czasie okupacji niemieckiej już?
tak, tak. To był czterdziesty drugi, to był chyba czterdziesty pierwszy albo czterdziesty drugi rok. A może tego, tego już, już nie jestem w stanie ustalić. Mama tam pracowała, ale nie pracowała jako e, karmicielka wszy. Bo mama dość prosta kobieta, bo miała tylko szkołę podstawową. Mama się brzydziła tych wszy. Wolała pracować jako zwyczajna tam pracownica, sprzątaczka, nie sprzątaczka, no, do wszystkich takich czynności, czy tam było porządkowych. A, a brzydziła się wszy, wszami. No ojciec pracował nadal na kolei, no dziadzio <laughs> oczywiście emerytury nie miał, babcia jeszcze była, no także, także żyło nam się raczej kiepsko, ale nie tylko nam, więc tu nie ma co narzekać. Natomiast inne jeszcze wrażenie dziecinne, bo szybko po, rok po komunii Księża w naszym kościele, a może i we innych, nas wszystkich przyjęli na bierzmowanie. To bierzmowanie powinno być zdaje się dwa czy trzy lata po, ale tutaj jest, powiedzieli, że jest wojna, żeby dzieci miały więcej świętych sakramentów. I ja sobie wtedy pomyślałem, ale przecież małżeństwo to jest także świętym sakramentem. To czy może dzieci powinny także żenić się, wychodzić za mąż? Ja miałem nawet taką upatrzoną jedną e, dziewczynkę, która naprzeciwko naszego domu mieszkała i tam czasami ręką kiwała, jak e, razem ze siostrą mieszkała. Ale myśmy nawet słowa ze sobą nigdy nie zamienili, bo dziewczynki nie wychodziły do zabaw. No, więc, no ale rodzicom nie powiedziałem o tej mojej koncepcji, bo coś przewidywałem, że im się to za bardzo nie spodoba.